O co chodzi z tym cieniem? Każdy ma w sobie cień. Już Jung o tym pisał, tak, że e, jak z nieświadomego uczyni się świadomym, tak, i rozświetli się swój cień, to wtedy dopiero można się uzdrowić. I faktycznie tak jest, bo co się kryje pod oporem? E, ludzie, którzy mają opór przed terapią, przed zmianami, przed zobaczeniem prawdy o życiu, o sobie, o swojej rodzinie, o swoim dzieciństwie, e, o tym, kim tak naprawdę są, tak? Mają ogromny opór, żeby zobaczyć tę prawdę. To właśnie boją się, o, teraz się rozświetla cień. <laughs> Właśnie o to chodzi, e, że, że potrzebujesz ten cień rozświetlić, bo jeżeli go będziesz trzymać, ja nawet dzisiaj mam czarną bluzkę, się przygotowałam do filmiku o cieniu. Jadę też autem, gdzie słońce może padać pod różnym kątem i będzie ten cień rozświetlać, bo chcę przekazać Wam, jakie to jest bardzo ważne. Są przeciwności, tak? Jest białe, czarne, jest smutek, radość, jest cień i światło. One nie mogą istnieć bez siebie, tak? Tak samo jest z emocjami, ze wszystkim. Jest dzień i noc. I teraz chodzi o to, że póki my nie zobaczymy tego naszego cienia, nie pozwolimy sobie na to, to będziemy toksyczni. I będzie cierpieć nasza rodzina, ludzie w pracy, którzy w ogóle znajomi, wszyscy będą przez nas cierpieć, a my nie będziemy w ogóle wiedzieć, o co chodzi. Więc dlatego tak bardzo ważne jest, żeby zmierzyć się z tym oporem, przejść przez ten opór i zobaczyć ten cień w sobie. Ja właściwie na każdej sesji, na jednej yy, może do tego się nie zrobi, ale jak już ktoś przychodzi do mnie na trzy spotkania czy na pięć spotkań, to zawsze dochodzimy do momentu tego cienia, żeby zobaczyć w sobie tą toksyczność, żeby ją zobaczyć, rozświetlić. Ona oczywiście idzie od rodziców czy od oceniania innych ludzi, tak? Można, to jest punkt zaczepienia. Natomiast o co chodzi? Mamy w głowie takie, takich dwóch gadaczy. Teraz e, jeden to jest po stronie światła, głos duszy, głos Stwórcy, głos wyższej intuicji, wyższej jaźni.
Głos Boga, który chce dla nas dobrze, które, który chce dla nas szczęścia i życia z lekkością i tak dalej, życzy nam dobrze ten głos. I jest drugi głos, głos ego, e, głos takiej ciemnej strony mocy, tak? I my ten dobry dla nas głos często zagłuszamy, uciekając w różne rzeczy. E, I jakby nie dajemy sobie prawa sami, bo my sami to <laughs> jesteśmy, każdy jest za siebie odpowiedzialny. I każdy sam jest po prostu, zarządza swoim życiem, jest odpowiedzialny za swoje emocje, za swoje zdrowie. I jeżeli masz jakiekolwiek dolegliwości, trzymać się choroba, nałóg, cokolwiek jest nie tak z twoim życiem czy z twoim zdrowiem, to znaczy, że nie chcesz zobaczyć prawdy o sobie, o swojej rodzinie i tak dalej, tak? Bardziej o sobie. Czyli wypierasz tą prawdę. I wypieranie tej prawdy e, ostatnio u mojego klienta, mojej klientki objawiał się bólem wszystkich zębów e, i po prostu e, od przewlekłym e, leczeniem kanałowo e, z wielkim bólem e, od e, ponad roku, tak? Więc cały czas był kłopot z zębami, ból, więc tak się objawiało chowanie prawdy o sobie. Ale mogą być inne przyczyny, inne objawy, tak? Jeżeli nie chcesz zobaczyć prawdy, jaka jesteś, jak krzywdzisz innych przez swoje zachowanie, no to twoje życie się nie zmieni. Twoje życie się nie zmieni. Dlatego bardzo ważne jest, i nie ma tak, że jedni są dobrzy, drudzy są źli. Każdy z nas jest w połowie taki i taki. I teraz od ciebie zależy, jak będziesz zarządzać tym, tak? Jak zobaczysz tą swoją toksyczność, to ona się zrobi biała, rozświetlona, przestanie rządzić twoim życiem, przestaniesz zachowywać się toksycznie, bo ona zostanie uświadomiona. Właśnie o to w tym wszystkim chodzi, w tym całym uzdrawianiu, żeby zobaczyć prawdę i zobaczyć tą swoją ciemną stronę. Niektórzy nazywają właśnie to, że są warsztaty z cieniem. Ja robię to na sesjach, na warsztatach. Generalnie to nie jest główny punkt programu, ale on jest ważny, dlatego to daje ulgę i to zmienia całe życie.
Całe życie zmienia na lepsze, zmienia życie nie tylko nasze, ale naszego otoczenia. Więc i jeżeli ktoś ma ogromny opór, żeby przyjść na terapię, ma opór przed tym, żeby w ogóle wyzdrowieć, czyli ucieka w tabletki, w nałogi, w depresję. Depresja to też jest ucieczka przed tym, żeby zobaczyć prawdę o sobie, o swoim życiu, tak? Strach przed tym, żeby się zmierzyć z emocjami, ale też, żeby zobaczyć prawdę e, o sobie, tak? Jaka jesteś? E, jaką jesteś ofiarą, tak? <laughs> Tak naprawdę, bo depresja trzyma w perspektywie ofiary. E, I my mamy, i ty masz z tego korzyść, jeżeli tak chcesz trzymać przy sobie depresję, czyli masz korzyść z bycia tą ofiarą, bo inni się tobą zaopiekują, ty już nie musisz, tak? Taką masz korzyść najczęściej. E, więc tak to wygląda, moi kochani. Także nie bójcie się oglądać swoich toksycznych części. I zaczęłam mówić, od, od kogo to idzie. E, jak wam powiem, to i tak tego nie zrobicie, bo to jest, <laughs> to jest proces. Sami tego nie zrobicie, sami tego nie odkryjecie, a jak nawet to czujecie gdzieś wewnętrznie, że tak jest, że jest to toksyczność w was, e, że jesteście, nie wiem, e, agresywni, stosujecie jakąś przemoc wobec dzieci, słowną oczywiście, nie musi być fizyczna, e, upokarzacie innych i tak dalej. E, jeżeli ona, e, jeżeli już to nawet widzicie, to i tak ten drugi gadacz jakby w waszej głowie, to ego, ma cel taki, żeby to przy was trzymać i żeby właśnie wam e, owijać to w bawełnę, że to jest okej, żebyście tego do końca nie zobaczyli. I właśnie jak na sesji pęknie to, ta iluzja tego, tak? I jak zobaczycie tą prawdę, no oczywiście są łzy, to jest normalne. Nie będę mówić tutaj ze szczegółami, co jest dalej i co jeszcze trzeba zrobić. Ale najważniejsze jest to, żeby do waszej świadomości dotarło ta wasza ciemna strona, żeby to zobaczyć i rozświetlić. I wtedy naprawdę jest efekt wow na terapii. Jeżeli ktoś jest gotowy, to naprawdę można to zrobić na trzech sesjach. E, tylko tak to wygląda, że jeżeli ktoś ma duży opór, to ja muszę na tej sesji cały czas z tym oporem się zmagać, bo cały czas jakbym pozwoliła, żeby ten opór wychodził na wierzch, to ta sesja żadnego rezultatu by nie dała. Tak naprawdę byłaby przegadana, nie byłoby żadnych procesów, bo wam by się włączało to gadanie i w ogóle opowiadanie jakichś swoich żali, a do niczego by nie doszło, tak? Jakby taki unik. Ja też to nazywam duchowym unikiem. Szczególnie jeśli chodzi o moich znajomych z kręgu rozwoju świadomości, którzy wibrują niby wysoko i mają aktywne te czakry nadświadomości, czyli mają jakieś połączenie z wyższą świadomością, ale nie są uziemieni, czyli te dolne czakry, gdzie tam się schował ten ich cień, są nieruszone, tak? I wtedy mimo tego, że mają jakieś zdolności, to jeżeli się nie uziemią, jeżeli nie przepracują tych swoich traum, gdzie źródłem jest ten cień, traumy z rodzicami są źródłem, moim zdaniem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Póki tego nie zobaczą i nie przepracują, to żaden rozwój duchowy ani własny nie jest możliwy, tak? Nic się nie zmieni w ich życiu na lepsze. Może się coś, no mogą po prostu udawać tych rozwojowców, mogą się interesować, ale wewnętrznie nie będą czuć tego i nie będą mogli pracować, myślę, z ludźmi, dlatego że no, no najlepiej się uzdrawiać od dołu, czyli od dolnych czakr, czyli najlepiej, taka jest kolejność najwłaściwsza, żeby poradzić sobie z traumami z dzieciństwa, tak? Z żalami, urazami, odblokować moc, przepuścić przez serce i dopiero potem, tak, gardło, wyrażanie siebie, pragnień, wychodzenie do świata, wolna wola. I to jest prawidłowa kolejność, bo jeżeli zaczniemy od góry, no właśnie obserwuję, że sporo jest takich osób. Zaczynają od góry, znaczy no jakby tak się to, to, to dzieje automatem, tak? A dołu mają nie, a dół mają nieuzdrowiony. I potem jest problem, dlaczego nie, nie jestem w obfitości, dlaczego mam te kłopoty? Przecież mam takie tutaj połączenie, wizję, yy, w ogóle widzę różne rzeczy. No dlatego właśnie, że ten dół jest zablokowany, że tam jest ten twój cień ukryty. I kiedy mamy cień na sto procent i go nie widzimy, kiedy nasz rodzic był agresywny, toksyczny, były awantury, bójki, była wielka przemoc w domu, było manipulowanie, wykorzystywanie, rodzice się bili, nie wiem, ojciec bił dziecko, Generalnie była przemoc, agresja, to myślę, że wtedy na sto procent jest ten cień. Tylko my nie chcemy go zobaczyć, bo nie chcemy widzieć, że my bywa, zachowujemy się automatycznie tak samo, jak nasz rodzic, ten kat, tak? Czyli mamy w sobie demona, da, mamy w sobie demona, z którym nie chcemy się zmierzyć. I jak ten demon wychodzi? To jest bardzo ciekawe. Ten demon musi wyjść tutaj ze środka, z uku-, przez układ energetyczny. Najczęściej on musi tutaj wyjść z tych dolnych czakr, przez serce i przez gardło, tak? Byłam, no, obserwuję, że u klientów tutaj po prostu jak on wychodzi, ta energia, to jest energia, toksyczna energia. Ona dopiero wyjdzie, jak zostanie uświadomiona, tak? To nie jest tak, że ona tam czeka i tą toksynę rozsiewa na twoje życie, na twoje relacje. I ona dopiero wychodzi, jak zostanie uświadomiona, czyli cień zostanie rozświetlony. Czyli nie wystarczy go z-, tylko uświadomić, ale on jeszcze musi wyjść z ciała. To jest energia, która jest bardzo silna, robi się sztywne całe ciało. Można ją z krzykiem jakby wypuścić. To się uruchamia, to jest proces, to na zawołanie wam się nie zrobi, chyba że się tego nauczycie, ale pierwszym razem to może być dla was zaskakujące, jak ta energia wychodzi. E, ona przydusza, po prostu jest silna, tak? Jest bardzo silna, ale można sobie na przykład ją próbować dotykać, uruchamiać, jak jedziesz autem sam, sama i spróbuj krzyczeć. I ten krzyk, jeżeli to będzie ten krzyk tego cienia, z tego cienia, to on będzie taki, jakby nie był twój. On będzie taki wrzask przeraźliwy, jak, jak, jakiegoś potwora. Tak słyszę od klientów, tak? Że opowiadają, że jakby potwór krzyczał, że nie poznają swojego krzyku, swojego głosu. I to jest właśnie to. Póki nie wyjdzie ta energia, póki nie, nie uruchomi się ta energia, to żadna terapia w ogóle nie ma żadnego skutku. Można sobie robić kwantowe uzdrawiania, można sobie robić zmianę świadomości, przekonania, coaching. Bez wyjścia energii toksycznej, bez wyrażenia emocji, płaczu, krzyku, jeżeli to nie wyjdzie z ciała, żadnego uzdrowienia na, na, trwałego nie będzie. I teraz w odwrotną stronę, jeżeli wyjdą tylko emocje, a nie będziesz wiedzieć, skąd one idą, nie będziesz rozumiał, to też to nie zadziała. Też nie będzie uzdrowienia e, takiego, e, e, że, że już to nie wróci, tak? Będzie wracać, ponieważ e, wszystko musi być uświadomione. Skąd to idzie, jakie przekonania na bazie tego się wgrały. Dlatego samo zobaczenie cienia też nie jest, nie załatwi sprawy. Samo zobaczenie cienia też nie załatwi sprawy. Dlatego u mnie na sesji jest holistycznie, jest z wielu poziomów rozpatrywany problem i dlatego jest skutek i odchodzą problemy z całego życia. Dlatego ja będę robić z tego szkolenia już niedługo, bo wiem, że jest po prostu skuteczne. Czyli jedno, jakby trzeba połączyć kilka elementów. Kilka elementów dopiero jest e, skutek. I ja właśnie te elementy łączę. Oczywiście myślę, że e, no, pójdziesz na jakąś metodę, czy na jakiś warsztat, co jest tylko z jednej metody, to też trochę zadziała, ale zazwyczaj bo to wszystko będzie działać jak tabletka. Wypuścisz emocje, nie będziesz do, do końca ich rozumiał, skąd one idą, ale myślę, że ten cień w tych wszystkich składowych, które jakby moim zdaniem są odpowiedzialne za uzdrowienie Twojego życia, stanowi lwią część. Póki nie zobaczysz swojej to- toksyczności, i szczególnie tutaj się teraz zwracam do ofiar. Kiedy jesteś w perspektywie ofiary, kiedy narzekasz, obwiniasz innych o swój los, opowiadasz do sąsiadek, do, do rodziny, jaki ty masz ciężkie życie, jak ci jest ciężko, że tu masz zły los i tak dalej, że nie masz pieniędzy. <clears throat> Cały czas narzekasz, tak? I oczywiście chodzisz do lekarzy, przerzucając odpowiedzialność za swoje zdrowie. To też jest wtedy w perspektywie ofiary. Dopiero jak weźmiesz odpowiedzialność za swoje zdrowie i życie, postanowisz o tym, zadecydujesz, że ty sama jesteś odpowiedzialna, ty jesteś dyrektorem swojego życia, to wtedy dopiero możesz zacząć siebie uzdrawiać. I jeszcze powiem szybko, jak to jest, jak niektórzy, niektóre z Was chodzą do tradycyjnych lekarzy na tradycyjne terapie, czy biorą tabletki i przychodzą też do mnie. Czyli jakby to są dwie drogi, które są w ogóle niespójne ze sobą, tak?
Najczęściej nie ma skutku. Jest na chwil-, chwilowa poprawa, ale ty nie będziesz w nią wierzyć za długo, ponieważ tamten terapeuta, który powiedział ci, że musisz chodzić kilka lat albo brać kilka lat tabletki, on cię będzie ściągał znowu do starej, do starej świadomości. Czyli nawet jak do mnie przyjdziesz e, i się uzdrowisz na jakiś czas, to jak nie będziesz jakby już szła do nowego, do nowej świadomości, wrócisz, zrobisz krok do tyłu i tam znowu wrócisz po tabletki, e, znowu jesteś może uzależniona tam od, ty, od tych wizyt, bo to jak wiecie, że jak się chodzi bardzo długo gdzieś, no to jest, się staje nawykiem. E, to niestety zrobisz krok do tyłu, czyli wróci wszystko. Bo nawet jak coś się uświadomi, a ty nie zmienisz, nie dasz energii w zmiany życiowe, nie podejmiesz życiowych zmian, nie podejmiesz działania, to to uzdrawianie też nic nie da. Czyli oprócz <laughs> tego wszystkiego jeszcze potrzebujesz te zmiany w życiu jakby wprowadzić, tak? Zacząć stawiać granice osobiste, wyprowadzić się od toksycznego partnera. Nie wiem, bałaś się na przykład całe życie odezwać do mamy, poprosić ją o coś, czy powiedzieć jej coś, no to trzeba się odważyć i to, i to zrobić. Na przykład masz problem taki, że twoja rodzina jest skłócona i się nie e, marzysz o tym, żeby na przykład usiedli przy jednym stole i żeby miło było i się rozmawiało. No to musisz to zaaranżować, tak? Jeżeli z twojej energii już to jest uzdrowione, w twojej energii ty nie czujesz do nich żalu, no to twoim zadaniem jest, aby wy-, zrobić ten krok do przodu e, i po prostu zainicjować to, tak? Jeżeli chcesz. I wtedy jest całkiem spora szansa, że to się uda, chociaż może nie od razu będą te relacje czy rozmowy takie bardzo przyjemne, jakbyś tego chciała. Ale z każdym następnym razem będzie pewnie lepiej, tak? Więc tak to działa, że trzeba patrzeć na siebie wieloaspektowo, że jedna sesja nic nie zmieni, jeżeli ty nie wprowadzisz zmian albo jeżeli będziesz uciekała w opór. Możesz być coachem, możesz być terapeutą, możesz być lekarzem, nieważne. Jesteś człowiekiem i ja patrzę na ciebie jak na człowieka. I jeżeli są ludzie, ludzie też zafiksowani na jakieś metody, tak? E, że oni tą metodę lubią, ona na nich działa, na przykład ustawienia. I koniec. No niestety ja tu y, obalam to, bo według mojej perspektywy same ustawienia nie uzdrowią twojego życia.
Poza tym, e, poza tym, tak jak mówię, trzeba podchodzić wieloaspektowo i praca z ciałem, i z emocjami, i z cieniem, i z lustrem. I potem dokonywać zmian, czyli uczyć się wychodzenia ze strefy komfortu. I nawet taki niuans, że trzeba wzmocnić najpierw ciało, żeby zmierzyć się z emocjami, tak? Żeby zacząć pracować z emocjami i czuć ciało bardziej, to najpierw potrzebujesz poczynić kroki, żeby to ciało było mocne. Jak ty jesteś osłabiona, wycieńczona, jak żyjesz na przykład z toksykiem, no to jesteś, bo on ci cały czas osłabia, tak? I kradnie ci energię i cię wykańcza. Więc żeby zacząć pracować nad sobą, to potrzebujesz się najpierw od niego wyprowadzić. Ale żeby się wyprowadzić od toksyka, czasem jedna sesja zadziała. Właśnie też mia-, ma, mam taką niedawno klientkę, tak?
Za sześćset metrów na rondzie drugi zjazd.
Po jednej sesji była w bardzo toksycznej relacji wiele lat ze swoim dzieckiem i po jednej sesji nagle nabrała mocy i się wyprowadziła, tak? Kilka dni wynajęła mieszkanie i dziękuję, do widzenia, tak? I znalazła odwagę i siłę. Ale każdy jest inny. Tylko tak jak mówię, ja wiem, co działa i jeżeli jesteś gotowy i otwarty, żeby pozbyć się swoich życiowych problemów, nałogów, dolegliwości, depresji, to zapraszam. Gdzie ja mam teraz jechać? Tu prosto. Jestem jeszcze w połowie drogi, bo jadę właśnie na konwent rozwoju świadomości do Kołobrzegu. Będę tam prowadzić swoje zajęcia, taniec intuicyjny. To jest taki też mój konik warsztatowy. I będę prowadzić jutro prelekcję. Będę prowadzić w sobotę prelekcję o odkrywaniu planu swojej duszy, swoich talentach, blokadach przed tym. Także jeżeli ktoś jest akurat w Kołobrzegu, to zapraszam. Okej. Czyli podsumowując, rozświetlenie swojego cienia, swoich toksycznych części, które mamy wyparte, bo nasza ta jedna strona, gadacz w głowie mówi, że to jest niemożliwe, żebyśmy by byli tacy.
Za czterysta metrów skręć w
Czyli Jakby stawiamy, e, stajemy w prawdzie. I wtedy dopiero jest duży krok do uzdrowienia swojego życia, do lepszych relacji. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe, o czym ja mówię i że osoby, które mają to usłyszeć, usłyszą. Jeżeli poczujesz, że ktoś to e, potrzebuje takich informacji, że mogę komuś pomóc, czy to nagranie komuś pomoże, to prześlij proszę.
Skręć w lewo.
Dziękuję za subskrypcję, proszę o komentowanie. Dziękuję za komentarze, bo widzę, że się rozkręcacie bardzo fajnie. E, wszelkie lajki, serduszka, komentarze e, bardzo wspomagają e, moją działalność.
Za sześćset metrów na rondzie drugi zjazd.
Docieram wtedy do klientów, którzy faktycznie mnie potrzebują i mogę pomóc uzdrowić im ich życie. Bo ja jestem narzędziem, tak? To nie to, że ja was uzdrawiam. Wy sami siebie uzdrawiacie, ja was tylko prowadzę do tego, żebyście zobaczyli prawdę o sobie i skąd się biorą wasze problemy.